Cześć! Dzisiaj garść informacji i przemyśleń. Po pierwsze, tutaj możecie zobaczyć, gdzie mam poletko z ziemniakami, że zostawiłem gwiazdnicę. Dzięki niej nie będzie erodować gleba w momencie, kiedy będzie padać deszcz, czy kiedy będą roztopy. Te siewki gwiazdnicy będą zatrzymywać glebę i nie pozwolą ziemi erodować. Owszem, tutaj sporo jest i widzę już siewek jasnoty, prawdopodobnie jasnoty purpurowej, ale będę ją sukcesywnie plewił. Tutaj możecie zobaczyć bób. On trochę podsechł, ale to nie jest spowodowane tym, że były przymrozki. A były przymrozki nawet -5. Bób, okazuje się, jest rośliną, która takie przymrozki przynajmniej jest w stanie znieść. Pozostawiłem go do wiosny, żeby sprawdzić, jak bardzo jest w stanie wytrzymać. Być może przetrwa nawet zimę. To by było dość ciekawe mieć bób ozimy. Jak widzicie, tutaj ten bób jeszcze kwitnie i gdyby pszczoły wylatywały z uli, to prawdopodobnie na tych kwiatkach by były. A bób ten podsechł przez to, że go wykopałem wczoraj i wsadziłem, bo tutaj miałem rządek. Rządek miałem, ale podrównuję tutaj pole. Chcę, żeby było prościutko, a że nie chciałem go uśmiercać i sprawdzić, ile jest w stanie wytrzymać, to go przesadziłem. Zobaczymy, czy padnie z powodu zimy, czy z powodu przeschnięcia. A tutaj natomiast możecie zobaczyć rządek, tutaj gdzie jest ta trawa, rządek z topinamburem. Od razu Was przestrzegam, że jego się praktycznie nie da przechowywać. Jego da się przechowywać maksymalnie na kilka dni i to w jak najzimniejszym pomieszczeniu. Niestety nie da się go tak przechowywać jak ziemniaki, o czym się boleśnie przekonałem. U mnie topinambur był przez parę lat, ale niezbyt się nim zajmowałem. Była to raczej taka roślina zapasowa, że a nuż kiedyś mi się uwidzi go pocisnąć dalej i rozmnażać. No i nastał ten moment, ale jak się okazało, po tygodniu wsadzenia bulw do piwnicy bardzo wysechł. No i po tygodniu musiałem go z powrotem wsadzić. Zobaczymy, mam nadzieję, że nic mu się przez ten czas nie stało i odbije. Przynajmniej taki rządek topinamburu będę miał, ale raczej będę na bieżąco go wykopywał w celach konsumpcyjnych.
Tak to niezbyt się u mnie coś dzieje. Trochę plewię jeszcze w polu, póki jest ciepło. Tutaj możecie zobaczyć, że staram się rozmnażać oregano kompaktowe, żeby gęstsze rzędy były z tym oregano, ale podobnie robię z macierzanką. Jest to bardzo dobry termin do rozmnażania, bo wystarczy uszczyknąć takie pędy. Tutaj już macie korzenie, tylko wsadzacie do ziemi i powinny się bardzo ładnie przyjąć. Na razie dzięki za oglądnięcie. Nie był to jakiś konkretny film. Zerknijcie do opisu filmu. Cześć!